Dla Rzeczpospolitej. Panie prezesie, ja chciałbym poruszyć taki temat troszkę przemilczany w mediach, czyli wizytę prezydenta Andrzeja Dudy w Chinach. Podczas tej wizyty Polska włączyła się w projekt budowy nowego szlaku jedwabnego. Wielu ekspertów mówi, pokłada wielkie nadzieje w tym projekcie. Jak pan, jak według pana wygląda ta relacja gospodarcza między Chinami i Polską, w szczególności w kontekście wojny między, walki między Stanami Zjednoczonymi a Chinami o status imperium światowego?
Ja popieram działanie Jego Ekscelencji Andrzeja Dudy w tej sprawie. Zauważam, że już od dawna kilku naszych generałów już jeździło do Chin w różnych sprawach. Z Chińczykami, zarówno tymi z Tajwanu, jak i tymi z Chin Ludowych, mam w Parlamencie Europejskim bardzo dobre stosunki. Oni również wysoko oceniają pobyt naszego prezydenta w Chinach. Jest aspekt gospodarczy, to jest oczywisty. Każde przetarcie szlaków handlowych jest korzystne gospodarczo. Każde jest korzystne gospodarczo. Natomiast jest aspekt polityczny. W tej chwili między Rosją a nami jest Białoruś, Litwa, Ukraina. Więc dla nas w tej chwili Rosja jest sprzymierzeńcem, a nie wrogiem. Ale powiedzmy, że któregoś dnia Rosja połknie Ukrainę. W tym momencie naszym sojusznikiem staną się Chiny. Musimy mieć silnego sojusznika na tyłach naszego potencjalnego wroga. Dlatego też musimy utrzymywać jak najlepsze stosunki z Chinami, od tak na wszelki wypadek.
To ja, ja pozwolę sobie dopytać pana.